To z nią Iga Świątek poleciała na wakacje. Już się potwierdziło. I to jak? Iga Świątek po intensywnym sezonie postanowiła udać się na zasłużone wakacje. Padło na rajskie Malediwy, o czym poinformowała sama tenisistka, pokazując co nieco na swoim Instagramie. Nie było jednak wiadomo, z kim słynna raszynianka udała się w tę niezwykłą podróż. Nowe doniesienia wszystko wyjaśniły. Iga Świątek ma za sobą naprawdę trudny sezon. W jej teamie doszło do sporej zmiany, bowiem po kilku latach raszynianka rozstała się z trenerem Tomaszem Wiktorowskim. Na jego miejsce wskoczył ostatecznie Wim Fissette. Niestety, ich pierwszy sprawdzian na korcie w Rijadzie podczas WTA Finals nie poszedł najlepiej, skończyło się odpadnięciem przed półfinałem. Iga Świątek skończyła sezon. Po tym intensywnym okresie przyszedł czas na zasłużony urlop. Iga postawiła w tym roku na rajskie Malediwy. Jak ustalił Super Express, raszynianka przebywa na wyspie Reethi Rah, gdzie jednak nadal ma styczność z tenisem. Ładuje akumulatory w luksusowym pięciogwiazdkowym resorcie One Only Reethi Rah, który na oficjalnej stronie zachęca swoich gości do wykupienia spotkania z Igą Świątek i czegoś w rodzaju prywatnych lekcji tenisa na korcie, w który wyposażony jest hotel. Cena to $290 od osoby, czytamy w tabloidzie. Do dyspozycji gości hotelowych są także siłowni, liczne restauracje i prywatne plaże z białym piaskiem i krystalicznie czystą wodą. Iga Świątek na Malediwach. Wydało się, z kim tam poleciała. Wielu zachodziło też w głowę, z kim Iga poleciała do tego raju na ziemi. W końcu jednak wszystko stało się jasne. Okazało się, że towarzyszy jej bardzo bliska osoba, siostra Agata Świątek. Razem z nimi urlop na rajskich wyspach spędza także ojciec Tomasz. Zabrakło jedynie mamy, ale nie jest tajemnicą, że panie mają dość chłodne relacje, o czym zresztą mówiła swego czasu sama. Na zdjęciach i relacjach, które trafiają do sieci, próżno szukać także Darii Abramowicz, tak ważnej dla Igi osoby. Najwyraźniej tym razem panie postanowiły nieco od siebie odpocząć, bo przecież na ogół widują się niemal codziennie.